Siema! Zakończy się prestiżowy turniej streamerek szachowych Botez Chess Camp dwa tysiące dwadzieścia cztery. Całe rozgrywki zwyciężyła Jennifer Yu, czyli arcymistrzyni z poprzedniego odcinka, do którego e, zapraszam. Piękny clickbaitik tam był. Wiem, tragedia, nieważne. E, pełne wyniki pokażę wam pod koniec odcinka, a dzisiaj zajmiemy, zajmiemy się partią Diny z Andreą Botez, która zastosowała potężne zagrywki umysłowe, tak zwane mind gamesy. No i to w sumie było jedyne, co ciekawe zaprezentowała jedna z organizatorek, <laughs> więc, e, więc zobaczmy, jak to poszło. Generalnie e, założyła okulary przeciwsłoneczne w partii właśnie z Diną. I co sądzicie na ten temat? Jest to debatable, że tak powiem. E, czy to przeszkadza w jakiś sposób przeciwniczce, czy to pomaga się w jakiś sposób skupić? Co sądzicie? Według mnie, ale jestem dość nieobiektywny, bo nie używam okularów przeciwsłonecznych, no ale mnie by one akurat dekoncentrowały. No, zaburzone widzenie jakby na szachownicę. No i też mam okulary korekcyjne, przez co w sumie w okularach przeciwsłonecznych bym, bym kija widział. A mam dość spore okulary, przez co ciężko znaleźć dobre nakładki, więc w sumie nie używam. W partii nastąpiło D cztery, skoczek F sześć, czyli obrona królewsko-indyjska. Niegdyś grywałem, nie lubiłem za bardzo. G sześć, skoczek C trzy, goniec G siedem, klasycznie i tutaj D sześć, krótka roszada. I zaraz podważamy centrum przez E pięć. Wszystko totalnie pierwsza linia de- debiutowa, tak mi się wydaje. I nastąpiło D pięć. Tutaj nigdy nie, nie boimy się bicia na E pięć, bo po odbiciu i potencjalnym odbiciu skoczkiem mamy ruch skoczek bije E cztery, taki klasyk. I po na przykład biciu odbijamy skoczka, mamy lepszą strukturę pionową, mamy już roszadę, zaraz wieża E osiem i nasze figury już lepiej są ustawione, nie mamy problemów z rozwojem, a gramy czarnymi, więc dla nas cudownie. W partii nastąpiło D pięć, zapchanie centrum, klasycznie A pięć. A pięć przeciwdziałamy ruchowi B cztery, a po drugie chcemy ustawić skoczka na C pięć, więc, więc przygotowujemy to tym ruchem A pięć również. Krótka roszada, skoczek A sześć właśnie, B trzy. Może goniec gdzieś zostanie wyprowadzony, jeszcze nie, nie wiadomo, w którą stronę Dina e, się zdecyduje podążać. E, skoczek H pięć. E, klasycznie przestawiamy tego skoczka na H pięć, żeby albo dojść na pole F cztery, mm, albo przebijać przez F pięć. Jeszcze zależy od decyzji Andrei. Goniec D dwa, no to skoczek F cztery zostało wybrane. Nie boimy się od wybicia, bo odbijamy pionem. Długa diagonalia nam się otwiera. Pomimo że mamy zdublowane pionki, to jest to nasz atut. Zaraz zagramy sobie G pięć i będziemy zajeżdżać pionami przeciwniczkę, a nie musieliśmy ruszać piona z F siedem, który potencjalnie będzie bronił króla. Może kiedyś się przyda do rozwalenia struktury przeciwniczki. No i też mamy totalną dominację na tej długiej diagonali, o czym już wspomniałem.
W partii nastąpiło goniec C dwa, wycofanie się gońca, żeby skoczek go nie zbił. Raczej chcemy utrzymać tego gońca białopolowego, bo prędzej czy później raczej nastąpi F pięć, no i wtedy ten goniec potencjalnie się otworzy i będzie kontrolował gońca białopolowego od czarnych. W partii skoczek B cztery, czyli nadal gonimy tego gońca. Tak jak wspominałem, nie chcemy go wymieniać, więc goniec B jeden. I tak wygonimy skoczka, więc nie ma się co martwić tym, że ten goniec zablokował nam wieżę. F pięć ostatecznie nastąpiło, więc Andrea się nie boi, atakuje Dinę. A trzy, trzeba usunąć skoczka, skoczek A sześć i B cztery. F bije E cztery, goniec bije E cztery, wybitki w centrum i goniec G cztery na związanie. Bo chcielibyśmy wybić piona z B cztery, odbicie i odbić skoczkiem, ale nie możemy, bo wieża bije A osiem. Dlatego nastąpiło goniec G cztery, żeby już wieża była broniona na polu A osiem. W partii nastąpiło wieża B jeden i tutaj A bije B cztery, A bije B cztery i błąd polegający na B sześć. Szczerze nie mam pojęcia, nie mam pojęcia dlaczego to jest aż taki błąd. Jakbym ja miał obstawiać dlaczego, to zablokowaliśmy sobie opcję przebijania przez C sześć w przyszłości, może jakieś, nie wiem, hetman D siedem, C sześć, żeby podważać, a B sześć jakby totalnie zamyka to skrzydło hetmańskie dla czarnych. A jeśli białe będą chciały, to i tak przeprowadzą goniec E trzy i ten ruch C pięć i tak będzie dla nich dostępny. Więc to B sześć nie pomaga, <laughs> czy przeszkadza, może delikatnie, ale że to jest przewaga aż plus dwa dla białych, to nie wiem dlaczego, możecie mi napisać w komentarzach, bo nie czaję. Trochę poleciałem pierwszą linią i dalej nie czaję. I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania kropka p l, gdzie jestem trenerem. Link w opisie. W partii nastąpiło skoczek E dwa, hetman F sześć do akcji. No, generalnie pozycja czarnych wygląda całkiem przyjemnie, bym powiedział. Więc jak to się wydarzyło, że coś się zepsuło i czy się zepsuło, <laughs> bo tego jeszcze nie wiecie. Wieża B trzy, wieża wprowadzona do gry, trzecia linia w obronie królewsko-indyjskiej białymi jest często używana, żeby wprowadzić tą wieżę na skrzydło królewskie potencjalnie. I goniec H sześć. Było błędne, a było to liczone piętnaście minut. I co przeoczyła, przeoczyła Andrea? Że tu sporą groźbą jest ruch wieża A trzy. Po goniec H sześć nastąpiła właśnie wieża A trzy i się okazuje, że my nie mamy jak uciec tym skoczkiem. Bo skoczek B osiem po prostu tracimy wieżę. No i nigdzie indziej nie możemy, bo wszędzie będzie jakieś bicie. Co, co należało zagrać? Przeprowadzić tego skoczka przez B osiem na pole D siedem. Przy okazji otwarlibyśmy sobie linię, więc w sumie czemu się na to nie zdecydowała, to nie wiem. Może okulary za-, zasłoniły jej pole widzenia. Who knows. Goniec H sześć, wieża A trzy, goniec bije F trzy, goniec bije F trzy.
No i mimo wszystko Andrea, pomimo że miała poniżej dwóch minut na zegarze, bo już chyba zauważyła, że przegrywa tą partię, to coś próbowała. Ciekawa próba w postaci E cztery. Atak na gońca i jeśli Dina by się skusiła, czyli goniec bije E cztery, to mamy wówczas skoczek bije E dwa z szachem, hetman bije E dwa i hetman B dwa. Taki długi ruch, ale mamy piękne widełki. Mm, w dodatku jeszcze goniec atakuje na D dwa. Oczywiście nie można wybić, bo wówczas bijemy hetmana. No i tutaj mamy delikatną przewagę, e, przewagę czarnych, bo tu trzeba zasłaniać się <laughs> wieżą, żeby nie stracić figury, no i jakby zyskujemy wtedy jakość. Ale para gońców w takiej pozycji, <laughs> no nie bijemy gońcem, bo stracimy hetmana. Para gońców w takiej pozycji, żartowałem, chciałem zbić hetmanem. Para gońców w tej pozycji jest potężna, goniec C trzy, długa diagonalia będzie wzięta zaraz, może jakieś hetman H sześć, hetman G siedem mat i tak dalej. W partii jednak goniec G cztery policzyła sobie z trzynaście minut i, i poprawnie zareagowała. Nastąpiło hetman B dwa, tak czy siak, i goniec E sześć z szachem. Ponownie idealnie wyliczone, praktycznie dwadzieścia minut na to zmarnowała. Goniec E sześć z szachem, gdzie poświęcamy jakość. Więc tu Dina jeszcze ładnie wykończa André. Skoczek bije E sześć, goniec bije H sześć. Oczywiście nie odbijamy od razu, od razu skoczka, bo tracimy figurę. A ten pion zawsze będzie słaby i tak zostanie zdobyty. Więc goniec bije H sześć, hetman bije A trzy, zdobyliśmy wieżę, ale D bije E sześć i aktualnie mamy stratę jakości. Jednak ten goniec to hegemon, ten pion zaraz dociśnie i do tego jeszcze wjedzie hetman i nie ma co zbierać z młodszej siostry Botez. W partii nastąpił hetman B dwa, a co jakbyśmy próbowali uratować tą jakość? Na przykład wieża E osiem, wydaje się być to w miarę e, logicznym posunięciem. Wówczas właśnie hetman D cztery, grozimy matem, więc trzeba się bronić wieża E siedem. E, I wtedy podjeżdżamy po prostu skoczkiem. Skoczek F cztery i groźbą jest skoczek D pięć i albo wybicie wieży i wtedy hetman wchodzi do gry, e, albo dojście na pole F sześć i tam też będzie po prostu mat. Za dużo figur jest w ataku. W partii hetman B dwa, żeby nie dać wejść hetmanowi na długą, przekątną czarną H osiem A jeden i goniec bije F osiem, czyli odbita jakość, król bije F osiem, hetman D pięć, atak na wieżę, do tego współpraca z pionem i potencjalnie wzięcie piona z E cztery. Oczywiście bić na E dwa nie można, bo jest bicie, a nawet jakieś maty? Nie. Bicie, odsunięcie i zbicie skoczka, wieża więcej, więc chillera. Wieża E osiem, Próba obrony jakiejś i bardzo ładny ruch, skoczek D cztery. Totalne odcięcie hetmana przeciwniczki, który nie ma jak bronić króla. I wystarczy zrobić siup, siup, siup i praktycznie jest mat. Skoczek bije B cztery, atak na hetmana, hetman wybił na E cztery, hetman D dwa, próba <laughs> zawrotki tym hetmanem gdziekolwiek, no ale zablokowaliśmy tylko jedno z dwóch dostępnych pól dla hetmana, więc po prostu hetman F trzy szach to zakończyło partię. Jeśli król ucieka na G osiem, no to wjazd hetmanem, król się odsuwa, bicie wieży, no i tam zaraz będą maty tak czy siak, mamy wieżę więcej. Mm, a jeśli król się odsuwa w drugą stronę, czyli na E siedem, no to mamy hetman F siedem z szachem, król się odsuwa i hetman D siedem mat. Zobaczmy na wyniki, czy są one widoczne, są one widoczne w miarę. A więc Andrea z potężnym wynikiem pół na, na siedem rund, więc nie najlepiej, ale przynajmniej Mind Games próbowała, więc coś ciekawego dostarczyła na ten turniej. Dużo lepiej jej siostra, czyli Aleksandra, zajęła drugie miejsce, pięć i pół z siedmiu, świetny wynik. Na trzecim skończyła właśnie Dina, czyli bohaterka po części, współbohaterka dzisiejszego odcinka. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o używaniu okularów przeciwsłonecznych na partiach szachowych, na turniejach. A jak wam się podobał odcinek, zachęcam do łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was. Elu!